Yo, siemanko, z tej strony Alanox Y T i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was dzisiaj w pierwszym odcinku z gry Minecraft, z serii Minecraft Hardcore. Oczywiście zaczynamy od sezonu pierwszego, <laughs> zobaczymy, jak dalej potoczy się i zobaczymy, jak go przeżyję na pierwszym sezonie. To wszystko, co było nagrane, nie będzie na, na cały czas nagrane, ale tak jakby nie wracajmy do tego. Zaczynamy od nowa z hardcorem, zobaczymy, jak to, pod, jak to pójdzie i zobaczymy, jak długo przeżyję. A teraz bez zbędnego gadania, jeszcze, jeszcze zanim wla, wla, yy, wleci intro, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie suboweczkiem, wpadajcie na moje social media, które macie w opisie pod filmem, a teraz bez zbędnego gadania wlatuje intro i zaczynamy kolejny odcinek z Minecraft, serii Minecraft Hardcore. Intro! Zobaczymy, jak to się potoczyło. Jeszcze sobie wejdę tylko. Tak, nagrywa się normalnie, nie ma żadnego problemu, więc to jest plus. Mamy minutę tego, to zaczynamy. No to to muszę wyłączyć. Mamy single player. Tu mamy oczywiście Minecraft Survival hashtag jeden, który był wczoraj nagrywany wieczorem, a teraz zaczynamy już całkowicie z Minecraft Hardcorem. No bo oczywiście z czym? Uu, mam trochę stresa, aczkolwiek no, zaczynamy. Czyli co? Minecraft... O, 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 Minecraft Hardcore M S jeden. I teraz tak, tutaj mamy hardcore. To będzie ciekawie. To już widzę, że to będzie ciekawe, nie? No i co, zaczynamy, nie? World jeszcze tutaj raczej nic nie będziemy ten zmieniać, tutaj też nic nie zmieniamy. Także zaczynamy. Mam już stresa. To się nie skończy za dobrze, ale no. Trzeba wreszcie też to nagrać. Zobaczyć, jak to będzie. <laughs> Pojawi się ten odcinek, mam wrażenie, że e, tak jak dobrze patrzałem, najpierw wam leci Mike, e, tfu, to ja pierdzielę teraz. Najpierw wam leci odcinek z O M S I dwa z linii e, dwieście czterdzieści cztery albo dwieście czterdzieści siedem, coś takiego. Później będziecie mieli odcinek właśnie, bo tutaj normalnie, normalnie piątego sierpnia, czyli w poniedziałek byście mieli e, E T S-a, ale E T S-a jeszcze nie nagrałem, więc najpierw poszedł O M S I dwa. Najpierw O M S I dwa pójdzie, później pójdzie właśnie E T S, yy, później American Truck, no i później będzie takie, yy, pójdą odcinki takie jak Minecraft Hardcore, chyba że postawimy tak, że najpierw poleci... Muzyka mi nie działa?
Hmm? O, działa, dobra. Coś mi tu ścina się. No i mamy. Już za, mam oczywiście ścinki. Ujajajajaj. Zaczynamy szybko oczywiście od tego, bo tutaj się szybciej to robi noc i ja nie chciałbym jednak przy coś odwalić, nie? Także zaczynamy. Mam w prawym górnym rogu minimapę. W lewym górnym rogu mam te jakby te X, te koordynaty i tak dalej i więc tak jakby no. Tu. Mm. Dobra. Tu. Tu. I teraz tak, szybko tutaj kładziemy to. Dobra. I teraz tak, um, dawaj tego patyka, bo się przyda. No tak, Alan, weź, zacznij się kurwa biegać na tym, na, na, na sprincie. Ja będę marudził. I tu już widzę, że mamy piasek. Zrobi się ciekawie. No, ale mam ściny. Tu mamy Badlands. Nie, to nie są Badlands, to są Plainsy. Jesteśmy na biomie Plainsów. Dobra, wejdź to. Ty przecież tu miałeś Alan. A bo tu lawa jest. O, jeszcze lepiej. Ho, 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 ho. Ale by było. Ja chcę najpierw sobie wziąć wszystko kamienne zrobić, żeby mieć jak coś na z głowy. Yy, oczywiście mówię, że nie, yy, od razu mówię na przykład, że ja nie jestem jakimś super graczem, więc jakby nie zdziwcie się, że ten jakby coś się miało odwalić. O, no właśnie, mówię, nie jestem dobrym graczem i prawie bym se lawę wylał pod nogi, nie? Nie, to, to by było takie P O V, kiedy umierasz w pierwszym odcinku. Nie, tak nie może być. Dobra, jakaś muzyka leci w tle, zobaczymy, co to jest w ogóle. Tam widzę, że są jakieś moby. Zaraz, za które się zaraz wezmę. Yy, na Survivalu mieliśmy, yy, tak jak mi się wydaje, albo mi się nie wydaje. Ym, czekajcie. Patyki. Mieczyk.
Mieliśmy wioskę na sawannie, ale więcej, więc, więc nie, ten, nie ten. Wiecie co? Jak już i tak mam tutaj lawę, to idź mi z tym. No. Dobra, i tu mamy już y, owcę, którą ja sobie zabiję. Z nią ten. Jedzenie przy okazji. Jaką ja mam tu ściny, Boże. No halo, przestań mi tak ścinać. No ty świnio jedna. Ale mnie tam menda denerwuje. Zgiń mi tutaj, a nie. Tam jest kuźwa Enderman, na którego nie chciałem jednak trafić. Na tą chwilę jedzenie mam jakieś. Idziemy dalej, może tutaj też znajdziemy jakąś tą. Ale ja mam ściny, Boże! Może to dlatego, że mi się to wszystko generuje, nie? Więc jakby no, nic dziwnego. I tu już mamy sawan. Ty, ale tam coś mamy też. Bo trochę uważać na to, jak się chodzi. No ja, ja tak trochę nie uważam i zaraz będę miał ten problem z jedzeniem. Ale mam owieczki. Jak mam owieczki, to jest dobry pomysł. Dobra, trzy nam wystarczą. Ale mam ściny, Boże. Dobra. Mamy węgiel, co jest najważniejsze do przepalenia ten rzeczy. Ja sobie zrobię łóżeczko, żeby nie mieć problemu. Tu. To sobie kolejne wykopiemy. Kolejny węgiel. Dobra. Zostaniemy na razie na, tym, na tych kamieniach tutaj, bo one mi się przydadzą tutaj później do ten, do zrobienia innych rzeczy. A przez to, że już widzę, że mam problem z jedzeniem, to ja sobie zrobię tak, tu. Um, crafting zostawiam tam. Nie no, ty jesteś Alan debil, nie? No debil, kuźwa. Nawet sobie piecyka nie zrobiłeś.
To jako łóżko użyję. To mi się przyda. Teraz tak, tutaj muszę wziąć sobie um, piecyk zrobić. Mm, I przepal to. Cyk, pół, pół kurczoki pójdę. Dobra. Zjedz coś trzeba. Nie to, to. E, tu tutaj. Po drewno muszę iść. Tu jest jakieś drewno. Sobie porobię więcej tego żarcia. Dobra, a mapa? A. The fuck? Co ja zrobiłem? O co tu chodzi? Czy ja mam jakieś... Nie. Ja sobie... No super, tak, włącz sobie... Nie. Hmm. Nie wiem, o co chodzi. Motion blur. Dobra.
Eee, nie wiem, o co chodzi. To jest tyle rzeczy. Enable, no kuźwa, no gdzie? Settings. A, N. Jak tu włączyć mapę? To jest pytanie też. To jest co innego. X, Z, Q, Q to jest wyrzucanie. R, T, nie. Y, U, I, O, P, A, L, K, nie. U, J, nie. H, nie. G, nie. F, też nie. Z, X, V, B, N, M. No ale M to jest to. Nie wiem, dobra, wejdź tam. Ale tu widzę, że jest... O Jezu, ale nie, nie to chciałem włączyć. To... To sobie wrzucimy. Bo jeżeli są tu kamienie, to będzie więcej rzeczy. To mi się nie opłaca. Hmm. Trzeba iść spać. <laughs> Hmm. O, mogę mi spać. I zaraz trzeba coś włączyć, bo ja coś odwaliłem. To. Dołożymy sobie cztery znowu. I teraz tak, to. Bo moim zdaniem M, pod, pod M to było. Um, settings, moc. Yy, to mi nie jest potrzebne. Mm. I to. Mm. Bo nie o co. Mm. Nie wiem, o co chodzi z tym. Ale szukam tego, gdzie tu się włączało kurwa czas. Yy, ten. Światło. O! To jest to. No zobaczymy. Nie, to jest nadal nie to. To nadal jest ciemne jak w tyłku. A mi chodziło właśnie o to, żeby ten, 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 to ciemno tutaj unicestwić. Żebyście wy widzieli też. Nie wiem, jak ja to ogarnąłem, dobra, wejdź to. No daj mi się zabić, a nie. No. Ale ci za pizna to ci się odechce, kuźwa. Dobra, jest. Nie ma już innych? To jest właśnie to, że ja bym chciał tutaj mieć dzień. Bo jak coś to wiedzieć, gdzie oni są, nie? O, to jak tutaj. Jest tak ciemno, że to hit, nie?
Pięknie. A, się z tym pobawimy, ludziska, bo ja nie wiem, jak to, jak to zmienić i... Jeszcze tutaj dajmy. I teraz tak, M. Settings, moc, H U D. Mm. To mi nie jest potrzebne. Lighting. No zobaczymy, czy teraz to zadziała. Tak, chyba zmieniłem już. Dokładnie. A to oznacza, że na przykład jak będziemy gdzieś tutaj szli do takich tych, to wy wszystko widzicie, nie? Nie ma żadnych tych yy, ukrywan-, u-, ukrytych ty-, rzeczy i tak dalej. Więc to mi się podoba. I na przykład ja teraz mogę sobie wejść tutaj i wszystko widzę. Czy idzie jakiś mob, czy też nie. Czy chyba jak i tak to nie wejdę. <laughs> Ale jest to dobry pomysł. Dopóki się nie uzbroję, to ja tam nie idę. Walić to. Muzyka se leci. <laughs> Stone Shore. Plainsy i Stone znowu. Jeszcze trochę tych damy i będziemy mieli z głowy. I ja sobie mogę przy okazji zrobić tutaj siekierę i łopatę. Łopata. Ja sobie tylko jeszcze zobaczę, czy... No, macie już dużo, długo dosyć tego nagrania, więc jakby to wystarczy. Więc zaraz się pożegnamy tutaj. Mamy czwarty level już, to jest piękne. Chcę sobie mapę zobaczyć, ale ja nie mam jak, nie wiem jak ją włączyć. Aha, no też dużo się dowiedziałem. To sam jest online, ale mnie to nie obchodzi. Eee, czy to jest? A, dobra, to wiem, co to jest. Hmm. Co teraz było?
No widzicie, ja nie wiem teraz, gdzie to było, nie? To będę na zielono. Koordynaty, direction H U D, potion effect, scoreboard. Wyłącz to, mi to nie jest potrzebne. Titles, e, nie, ping to. Chat, tabbed editor, pack organizer, name tags, shulker preview, script. Nie. No gdzie to kuźwa jest, no? Ja to nie wiem, czy... A, włączyły się już. Dobra. To git. Dobra. Ludziska, e, nad, w tym odcinku to na tyle. My tu zostaniemy sobie po prostu. Także dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się taki odcinek spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję. Wpadźcie na moje social media, które macie wszystkie w opisie pod filmem, a my już bez